Po prostu siedzenie tu samemu mnie bardzo męczy. Przepraszam, jestem po prostu zmęczony. Bycie samemu bardzo mnie męczy. Jesteśmy nadal przyjaciółmi. Jesteśmy nadal przyjaciółmi, Catnap?
Porozmawiajmy jutro.
Nie, Catnap, poczekaj! Catnap, nie, czekaj! Catnap, wybacz mi, przepraszam. Bobby Bercha, wiesz może, co jest z Catnapem? Tego ręka upadł.
O nie, Dog Day.
Wygląda na to, że Catnap miał kłótnię z Dogdayem. O, chyba bardzo poważną.
Pomożemy mu, nie możemy go tak zostawić.
Pomożemy ci! Catnap.
Podoba mu się?
Myślę, że tak.
Dziękuję bardzo, są przepyszne.
Wszystko dla szefa.
Jesteś wspaniały, Dog Day, wiesz? Musisz przestać myśleć o Catnapie w końcu. To ci na pewno nie pomoże.
Czy to pańska cyfra, panie?
Tak, to jest ta liczba i bardzo fajna sztuczka.
Ciągle nie wraca.
Dobranoc, Dog Day. Mam nadzieję, że jutro będzie lepiej, spróbuj zrelaksować i zasnąć. Dobranoc, baba. Nienawidzę cię. On mnie przed... Nienawidzi mnie. Dlaczego jestem taki wredny? Catnap, przepraszam.
Obudź się.
Catnap! Catnap! Catnap, przepraszam. Ogromnie, ogromnie, ogromnie przepraszam. Proszę, nie chciałem ci tego mówić, naprawdę. Wybacz mi, Catnap. Catnap, ja nie chcę zrezygnować z tej przyjaźni, nie to miałem na myśli w ogóle.
Moje marzenie się spełniło. On chodzi.
Nadal jesteśmy przyjaciółmi, Catnap? Catnap, co się dzieje?
Ty chodzisz.
Ja się poruszam sam, znów. Hej, musicie przestać. O mój Boże, to latający krów. Czy ty znów chodzisz, Dog Day? Tak, bo mogę znów chodzić. W końcu wszystkie uśmiechnięte stworzenia mogą spacerować znów. Co się stało, Catnap?
Przepraszam.
Och, Catnap, nie musiałeś. To ja cię skrzywdziłem, nie powinienem tego mówić. To ja ci powinienem dawać prezent, a nie ty mi. Och, Catnap. Obiecuję, że nie zrobię tego więcej, Catnap, tak? Jestem szczęśliwy, że nadal jesteśmy przyjaciółmi, Catnap.